Cześć. Jak połączyć kamerę D J I Action cztery z interkomem motocyklowym? Ja mam do dyspozycji dwa interkomy. Jeden to Cardo, model Freecom dwa plus, a drugi, drugi to interkom Seny wbudowany w kask motocyklowy. Tu mi go trochę ciężej będzie pokazać. O. Drugi to Sena S R L Mesh. Jako że D J I yy, uniemożliwia bezpośrednie połączenie kamery z interkomami za pośrednictwem Bluetootha, to zaopatrzyłem się w dwa takie adaptery bezprzewodowe audio. Jeden firmy Avantree C osiemdziesiąt jeden, a drugi firma epfun, model nie wiem, gdzieś tu jest pewnie napisane, a może i nie jest. Co mamy w zestawie? Jeżeli chodzi o Avantree, to w zestawie mamy adapter plus kabelek U S B plus mikrofon analogowy. W zestawie tego Epfuna mamy adapter i mikrofon analogowy. Wymiary. To, co się rzuca już w oczy, to adapter Avantree jest znacznie mniejszy. Możemy to sobie pomierzyć. Ten epfun ma na szerokości około piętnaście milimetrów, po długości ma około trzydzieści milimetrów. Natomiast Avantree ma około trzynastu do czternastu milimetrów po szerokości i po długości około dwudziestu sześciu do siedmiu milimetrów. Jak to wygląda w połączeniu z kamerą? Montaż jest bardzo prosty. Adapter wpina się do portu U S B kamery. Jeżeli chodzi o Avantree, nie ma tutaj żadnego problemu.
Natomiast jeżeli chodzi o ten drugi produkt, to niestety ze względu na jego gabaryty jest problem z takim całkowitym wpięciem go do portu U S B. On tutaj no nie do końca dochodzi, ale generalnie styczność jest, więc wielkiego problemu to nie stanowi. Parowanie z interkomem. Parowanie z interkomem zarówno jednego adaptera, jak i drugiego przebiega bezproblemowo. Trzeba jednak zwrócić uwagę na jedną rzecz. Jeżeli chodzi o transmisję audio z kamery do interkomu, to nie ma tutaj żadnych problemów. Natomiast przejście do trybu przekazywania głosu z interkomu do kamery wymaga przejścia w tryb takiej transmisji dwukierunkowej. I teraz tak, jeżeli chodzi o produkt Avantree, to zapewnia on automatyczne przełączanie się między trybem takiej transmisji jednokierunkowej, a tym trybem transmisji dwukierunkowej. Jeżeli chodzi o produkt tego epfuna, takiej funkcjonalności nie ma. Przyciski sterowania. Obydwa adaptery wyposażone są w przyciski służące do sterowania nimi, wykorzystywane głównie do przejścia w tryb parowania oraz wykorzystywane do manualnego przełączenia się w tryb przechwytywania głosu z interkomu i przekazywania go do kamery. I teraz tak, adapter firmy Avantree ma ten przycisk tutaj na tym krótszym boku. To jest to. Natomiast adapter firmy epfun ma ten przycisk na dłuższym boku. Jak to się przekłada na aspekt praktyczny? Moim zdaniem rozwiązanie dużo lepsze to umieszczenie tego przycisku, tak jak w firmie Avantree, na tym krótszym boku. Dzięki temu, niezależnie od tego, jak byśmy nie włożyli tego adaptera, czy tak, czy tak, to ten przycisk mamy łatwo dostępny. Co więcej, jest on na tyle duży, że w rękawiczkach motocyklowych nie ma problemu z tym, żeby go, żeby go użyć. Jeżeli chodzi o firmę epfun, to w zależności od tego, w jaki sposób włożymy do go, go do gniazda U S B, to albo będziemy mieli dostęp do tego przycisku, albo nie. Czyli w zasadzie jedyną y, możliwą pozycją jest pozycja wymuszona, czyli włożenie tego w taki sposób. Druga sprawa, ten przycisk umieszczony na tej dłuższej, dłuższym boku urządzenia jest tak mały i tak słabo wyczuwalny, że nie ma możliwości użycia go w rękawicach motocyklowych.
Parowanie z wykorzystaniem adaptera Avantree i interkomu S R L Mesh. W interkomie wymuszamy tryb parowania. Podobnie robimy w tym adapterze, przytrzymując dłużej ten przycisk sterowania znajdujący się na krótszym boku urządzenia. W trybie parowania, jak widać, ta dioda, dioda miga naprzemiennie. Po przejściu, po sparowaniu urządzenia ona świeci światłem ciągłym. Przejście w tryb nagrywania. Tak jak wspomniałem, Avantree ma możliwość automatycznego przełączania się do tego trybu transmisji dwukierunkowej. Natomiast nie działa on w stu procentach poprawnie z interkomem S R L Mesh. Ja go testowałem na przykład ze słuchawkami bezprzewodowymi, to faktycznie ten tryb jest w stanie się automatycznie przełączać. Natomiast tutaj w przypadku połączenia z interkomem trzeba manualnie w ten tryb przejść. Robi się to dwukrotnie wciskając ten przycisk znajdujący się na adapterze. Wtedy on przełącza się do tego trybu przekazywania głosu. Na kamerze widać, że pojawia się taki zielony pasek u góry, a na adapterze dioda z koloru niebieskiego zmienia kolor na biały. Parowanie adaptera firmy epfun wygląda podobnie. Żeby przejść do trybu parowania, musimy dłużej przytrzymać przycisk znajdujący się na tej bocznej, dłuższej ściance adaptera. On przechodzi w tryb parowania, informując nas migającą na przemian diodą niebieską i czerwoną. Po poprawnym sparowaniu dioda zmienia kolor na niebieski i świeci się trybem ciągłym. Jak wygląda kwestia transmisji dwukierunkowej? Żeby ją wymusić w urządzeniu epfun, trzeba podobnie jak w Avantree dwukrotnie wcisnąć przycisk znajdujący się na tym urządzeniu. Wówczas po poprawnym przejściu w ten tryb transmisji dwukierunkowej ta dioda zaczyna delikatnie pulsować. Jednocześnie na wyświetlaczu kamery pojawia się podobnie jak w przypadku poprzedniego adaptera ten zielony pasek informujący o tym, że jest ona w stanie przechwytywać nasz głos.
Jak to wygląda w przypadku interkomu firmy Cardo? Parowanie na podobnych zasadach przebiega bez problemu, natomiast jeżeli chodzi o transmisję dwukierunkową i możliwość nagrywania głosu, nie udało mi się przełączyć w tryb transmisji dwukierunkowej zarówno adaptera Avantree, jak i firmy epfun. Zakładam, że są to jakieś ograniczenia, ograniczenia interkomu Cardo.
Ok, wpięty mamy adapter Avantree sparowany z interkomem Sena S R L Mesh, no bo z tym drugim w ogóle mi to nie chciało działać. W drugim, czyli z Cardo. Przejedziemy się kawałek lokalnymi drogami, wyskoczymy trochę na obwodnicę i wrócimy, wpinając ten drugi adapter. Tak jak tam wspominałem wcześniej, żeby przełączyć adapter w tryb komunikacji takiej dwukierunkowej i umożliwić przechwytywanie głosu z mikrofonu interkomu, no to to trzeba w tym Avantree w przypadku, kiedy automatycznie się nie przełączy w ten tryb dwukierunkowy, wymusić go ręcznie. Ja to już przed nagrywaniem zrobiłem. Wjedziemy sobie tu kawałek na eskę i przy najbliższym zjeździe zawrócimy, a wcześniej przepniemy e, adapter i wepniemy ten, ten drugi. Wadą obydwu rozwiązań jest to, że żeby wpiąć te adaptery do, do kamerki, no to trzeba ją rozszczelnić, tak? No bo otwieramy te drzwiczki, które chronią port U S B i wpinamy tam to nasze urządzenie. No i tym samym w przypadku jakichś trudnych warunków atmosferycznych, no to jest ryzyko gdzieś tam za, za, zawilgocenia tego urządzenia.
Dobra, okej, tu sobie zjedziemy i przed ponownym wjazdem na S wymienimy sobie ten adapter z tego Avantree na, na tego epfuna czy Epfana. Dobra, mam już przełączony adapter na epfuna i lecimy z powrotem. W jakości dźwięku zapewne nie ma różnicy, bo za to odpowiada raczej interkom, mikrofon i cały tamten system wyciszania jakichś niepożądanych dźwięków otoczenia, czy system redukcji szumów, o, który jakiś tam na pewno w tym interkomie jest, nie najgorszy. Natomiast co do samego adaptera, to tak jak już tam wspominałem na początku, no jego wadą istotną w przypadku używania na motocyklu jest to, że w rękawiczkach motocyklowych nie ma szans, żeby ten przycisk służący do przełączenia trybu pracy wcisnąć. Dodatkowym problemem jest to, że jednak gabaryty tego urządzenia sprawiają, że ono do końca tego portu U S B nie wchodzi. No i w sumie to nie wiadomo, czy przy jakichś tam wstrząsach nie będzie problemu z, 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 z kontaktowaniem. Zaletą natomiast tego epfuna jest to, że jest dwukrotnie tańszy od Avantree, bo Avantree kosztował około tam stu, stu trzydziestu złotych, natomiast ten epfun kosztował sześćdziesiąt z jakimiś tam groszami, czyli ponad połowę tańszy. No gdyby nie te mankamenty wymienione, to byłby zwycięzcą tego mikrotestu. Jest jeszcze jeden zawodnik, którego moglibyśmy przetestować. Firma Creative ma w swojej ofercie też taki adapter, taki transmitter. Tyle tylko, że na tyle, na ile udało mi się tam wyczytać w jego dokumentacji, to tenże adapter w ogóle nie ma takiego trybu komunikacji dwukierunkowej, co oznacza, że może po prostu nie być w stanie przechwytywać tego głosu z interkomu.
Poza tym jego cena oscyluje gdzieś też w okolicach stu trzydziestu i wzwyż. Podejrzewam, że większy problem to jest po stronie interkomów właśnie, które też mają tam jakieś rozwiązania zaimplementowane, związane z możliwością komunikowania się w oparciu o jakieś tam profile, które mają zaimplementowane i kodeki. Tak więc to może być główną przyczyną tych problemów w, w automatycznym takim, w automatyzacji tego procesu komunikacji. Chociaż ten epfun, no, czego by nie robić, to wymaga tego ręcznego przełączenia. Ja go testowałem z, ze słuchawkami bezprzewodowymi, czyli zestaw był taki, że e, kamera i adapter plus e, słuchawki bezprzewodowe zamiast interkomu. E, no i w przypadku adaptera Avantree on faktycznie był w stanie automatycznie przełączać się do tego trybu komunikacji dwukierunkowej. Natomiast ten epfun takiej możliwości nie miał. Trzeba było za każdym razem ręcznie go do trybu, tego trybu przełączać, żeby, no, żeby z tych słuchawek bezprzewodowych ten głos przekazywać. No i to by było chyba na tyle. Więc generalnie w moim przekonaniu wygrywa w przypadku interkomów motocyklowych, tych, które ja testowałem oczywiście, Avantree. Jeżeli macie jakieś tam inne spostrzeżenia bądź inne uwagi, to z chęcią wrzućcie w komentarzu. Tymczasem.